Witam serdecznie, dzisiaj o żarnach. Skupię się głównie na żarnach płaskich, ponieważ one dominują na rynku młynków. Ale wspomnę na sam początek, jakie właściwie są alternatywy. Mamy żarna tak zwane blokowe. One się charakteryzują tym, że mają takie specyficzne bloczki. Z reguły spotykamy je w młynkach tanich i raczej bym odradzał kupowanie młynków, które posiadają takie żarna. To jest z reguły dość słaba jakość, jeśli chodzi o przemiał. Są jeszcze żarna stożkowe i one również są bardzo popularne. Taką cechą charakterystyczną jest to, że można dzięki konstrukcji żaren stożkowych można zmniejszyć prędkość obrotową silnika, co wpływa na zmniejszenie generowania ciepła, więc stabilizuje smak. Jeszcze jest wiele młynków, które korzystają z rozwiązań stożkowych, zwłaszcza w ostatnim czasie. Pojawiło się dużo takich, powiedzmy, niszowych produkcji wśród młynków, które korzystają z rozwiązań stożkowych, między innymi dlatego, że pozwalają na ręczne mielenie. Przejdźmy jednak do tego, o czym miałem głównie mówić, czyli o żarnach płaskich. I jeśli chodzi o żarna płaskie, jest tutaj dużo czynników. Zacznijmy może od tego, jak rozpoznawać żarna lub może jakie są ich główne parametry, powiedzmy, doboru. Więc na pewno znaczenie ma średnica zewnętrzna. To są przykładowo żarna firmy Mazzer do młynka Mazzer Super Jolly o średnicy zewnętrznej 64 mm. Oczywiście drugim parametrem równie ważnym jest średnica wewnętrzna. To jest również charakterystyczne. Mówię o tym dlatego, że dobierając żarna czasami trafiamy na młynki, które nie są już w jakimś tam, powiedzmy, nie są już produkowane na przykład, a chcielibyśmy je odnaleźć u producentów, którzy pierwotnie je tworzyli. Miałem taką sytuację w ekspresie Brugnetti, który miał wbudowany młynek i trzeba było poszukać. Rozwiązaniem, jak się okazało, były te żarna 50 mm, więc widać, różnica jest dość znaczna w rozmiarze. Więc na pewno średnica zewnętrzna i średnica wewnętrzna to są czynniki, które są takie, powiedzmy, bardzo charakterystyczne. Trzecim wymiarem jest wysokość żarna. I trzeba to też uwzględnić, ponieważ jest to bardzo ważny parametr. Kolejnym parametrem z powiedzmy pięciu głównych parametrów to jest liczba otworów. W młynku Mazzer Super Jolly mamy 3 otwory w żarnach. Ale jeśli spojrzymy na to, jak wyglądają żarna firmy Mahlkönig, to już widać, że mamy otwory 2.
Więc może się zdarzyć, że po prostu mamy różną ilość tych otworów. I w zasadzie <clears throat> powiedzmy, że jeszcze jednym takim charakterystycznym parametrem jest orientacja żarna. Proszę zwrócić uwagę, jak wyglądają te żarna, jak wyglądają te żarna. Proszę zwrócić uwagę, jak idą ostrza. Jedno z tych żaren to jest żarno prawe, a drugie z tych żaren to jest żarno lewe. Jest to uzależnione od sposobu, w jaki układa się krawędź tnąca takiego żarna. Ja sobie przyjąłem taką definicję, że jeśli końcówka ostrza takiego żarna znajduje się na prawo, ta wewnętrzna końcówka znajduje się na prawo od końcówki zewnętrznej, to mówimy o tym, że mamy do czynienia z żarnem prawym. To są ostrza, które układają się w prawą stronę. Natomiast jeśli mamy <clears throat> krawędź tnącą, która znajduje się wewnętrzną końcówkę krawędzi tnącej, która znajduje się na lewo od zewnętrznego końca krawędzi tnącej, to mówimy o tym, że są to żarna lewe. Co jeszcze jest takiego charakterystycznego w żarnach? Jak zapewne widać już na pierwszy rzut oka, mamy możliwość posiadania różnego rodzaju pokryć, czy też warstw, którymi są pokrywane te żarna. I tutaj jest na przykład żarno, które nie posiada właściwie żadnej dodatkowej warstwy i jest to po prostu zwykła stal. Jak sądzę, jest to stal K110. Tak z reguły są te żarna, z takiej stali są produkowane. Tutaj mamy oryginalne żarna firmy Mazzer i tu widać, że istnieje pewne podejrzenie, że to jest czymś pokryte, ponieważ wygląda nieco inaczej. Wygląda, że to jest większy położony nacisk na staranność wykonania tego. I teraz pojawiają się nowe technologie produkcji żaren i pojawiają się nowe pokrycia. Ja nie mam tutaj akurat przy sobie żaren tytanowych. To są żarna, które są pokryte warstwą tytanu. I one mają charakterystyczny żółty kolor, taki sam zresztą jak można spotkać powiedzmy chociażby w wiertłach pokrywanych takim samym taką samą powłoką. Nowością od niedawna są żarna, które są pokrywane. Ja też nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję. Ono ma taki tęczowawy poblask. To jest technologia, która się nazywa nanoquartz. I to są, jak sądzę, to jest powłoka kwarcowa. Ona powoduje, że mamy większą żywotność takiego żarna. Podobnie zresztą jak z powłoką, która się nazywa Red Speed, czyli można by to przetłumaczyć jako czerwoną szybkość. Mówi się, że te żarna są w stanie przetrwać, zdaje się, że chyba 4,5 tysiąca kilogramów kawy? 4,5 tony. Chociaż podejrzewam, że pewnie bliżej im do pewnie 2 ton, może 3. W każdym razie dla przeciętnego użytkownika takich żaren powinno być tak, że po wymianie i skalibrowaniu takich żaren właściwie taki odbiorca domowy nie powinien już mieć potrzeby wymiany takich żaren. Jeśli nie zostaną one uszkodzone w jakiś tam sposób, nie wiem, poprzez gwóźdź, który mógłby się dostać do młynka, czy jakiś, nie wiem, kamień, to raczej powiedzmy po zamontowaniu te żarna wytrzymają przez na tyle długi czas, że naprawdę ciężko byłoby je zużyć. Zdarza się, że żarna są wyjątkowo szerokie. Tak się dzieje na przykład w młynkach, mówi się o nich bulk, czyli to są młynki przeznaczone do mielenia kaw, na przykład w palarniach kawy, dla odbiorców, którzy chcą mieć kawę już zmieloną. One mielą w dużych ilościach. To są żarna, które potrafią mieć po 90 mm, po 100, 120 nawet. Takie firmy jak Mahlkönig czy Ditting to są firmy, które produkują takie młynki i co warto zauważyć, nie rozmiar żarna ma główne znaczenie, jeśli chodzi o smak kawy, ale geometria ostrza. I tu tego rodzaju żarna są w stanie produkować wyjątkowo smaczne espresso, tak samo jak i te żarna. Pokrycie tym Red Speed nie powinno zmieniać smaku kawy. I raczej jest to powiedzmy taki dodatek, który zwiększa wytrzymałość. Natomiast już zacząłem mówić o tym, że mamy do czynienia jeszcze z geometrią ostrza i to jest dość ciekawa sytuacja, ponieważ jeśli ktoś się przyjrzy, to pewnie zauważy, że mamy różną geometrię ostrza. Zobaczmy sobie na przykład te żarna. Te żarna są jednolite, mają krawędzie tnące, które zaczynają się i kończą właściwie w sposób nieprzerwany. Widać, że mają swoją konstrukcję i tak jak ziarno kawy wchodzi, tak widać, że to uzębienie, które tu jest, postaram się to pokazać bliżej, jest bardzo jednolite.
To widać od wewnętrznej strony. O, te zęby są bardzo jednolite. Natomiast jeśli się weźmie na przykład żarna do młynka Mahlkönig K30, czy też w wersji tam powiedzmy dittingowej, to proszę zwrócić uwagę. Mamy pewne uproszczenie tutaj, pewna krawędź tnąca jest ścięta. I właściwie dlaczego tak się robi? Dlatego, że jeśli ziarno kawy się dostaje, to łatwiej jest takim żarnom je skruszyć. Łatwiej je kruszymy na mniejsze kawałki, więc w sposób ułatwiony dalsza część ostrza, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że kawa wydostaje się na zewnątrz, od środka na zewnątrz. I kiedy mamy bardzo blisko ułożone siebie żarna, gdzie przestrzenie są bardzo małe, to po prostu poprzez obracanie się, tak, poprzez obracanie się, od tej strony w tę stronę ma się wydostać kawa. I proszę zwrócić uwagę, że tak to tutaj wygląda. Zakończenie jest nieostre tutaj, jest okrągłe. Mam nadzieję, że to widać chyba. Jest okrągłe i to jest charakterystyka ostrzy firmy Mahlkönig. Jak się spojrzy na przykład na ostrza do Mazzer Super Jolly, to nie mamy już takich łagodnych zakończeń, tylko dość ostre. Nadal mamy dość duże przestrzenie, żeby ziarno kawy mogło się tam dostać, ale już mówimy o tym, że krawędzie są dużo bardziej agresywne. I wszystko to ma wpływ na smak kawy. Jest to o tyle ciekawe, że sposób cięcia takiego żarna, sposób prowadzenia ostrza, bo też proszę zwrócić uwagę, to są co prawda o innej orientacji ostrza, lewe i prawe, pod podobną powłoką, natomiast widać, że sposób prowadzenia tego wycięcia jest jednak troszeczkę inny. I ma to, wydawać by się mogło, że różnica jest niewielka, ale z punktu widzenia profilu smakowego kawy będzie miało to znaczenie. Warto o tym pamiętać. Nie rozmiar żarna ma znaczenie, ale sposób, dokładność wykonania i geometria ostrza. To jest bardzo ważne. O czym jeszcze warto wspomnieć? Myślę, że warto myśleć też o profilu smakowym kawy, ponieważ nie zawsze jest tak, że te powiedzmy żarna, no teraz bardzo popularne się zrobiły żarna 75 mm, czasami nawet większe. W dużych przemysłowych młynkach to potrafi być 83 mm.
One oczywiście mają nieco inny profil, jeśli chodzi o smak espresso, natomiast to nie znaczy, że on jest lepszy. On będzie wyłaniał trochę inne nuty smakowe, więc może się zdarzyć, że komuś na przykład będzie bardziej pasował taki rozmiar. A może się zdarzyć, że komuś będzie pasował taki rozmiar. Na pewno największe znaczenie ma sposób ułożenia żaren. Więc oczywiście musimy mieć do czynienia z bardzo dobrym ułożeniem żaren, to znaczy, żeby one były jak najbliżej do siebie zbliżone. W ten sposób. Niestety często się zdarza, że młynki są nieskalibrowane, w związku z tym przestrzenie mogą być na przykład, o, ja to powiedzmy w sposób bardzo przesadzony, może być tak, że ułożenie jest że żarna nie są do siebie równolegle ułożone, że jest pewna precesja. I ona będzie oczywiście rzędu tam mikronów, ale jednak w przypadku mielenia kawy ma to znaczenie. Jeśli na przykład tu mamy bardzo blisko siebie żarna, a tutaj mamy pewną przestrzeń, nawet niedużą, no to mówimy o tym, że mamy pewną niekonsekwencję w mieleniu kawy. Część tych zmielonych cząstek kawy będzie jednego rozmiaru, a inna część będzie innego rozmiaru. W związku z tym podczas parzenia kawy okaże się, że jedna część mniej zmielona szybciej się przeparza, a większa część jest niedoparzona i powoduje na przykład kwasowość jakąś tam jakiegoś rodzaju. Więc tutaj trzeba zadbać o precyzję ułożenia żaren, o czym zresztą chyba też będę mówił w przyszłości, ale oczywiście no, to jest kwestia jakiejś tam jakości wykonania młynka. Można to, jeśli ktoś się troszkę tym interesuje, można w pewnym sensie rozpoznać, czy mamy dobrze skalibrowany młynek po dźwięku, jaki ten młynek wydaje. I może to brzmieć śmiesznie, ale tak rzeczywiście jest. Im mniejsza jest przestrzeń pomiędzy żarnami, słyszałem, że niektórzy są w stanie skalibrować na przykład do 5 mikronów, co jest trudne do uwierzenia, ale powiedzmy, że się zdarza. Jeśli mamy taki bardzo dobrze skalibrowany młynek, to na pewno wpłynie to znacząco na jakość naparu. Można by było oczywiście o żarnach mówić całymi godzinami, ponieważ temat jest bardzo szeroki. Więc jeśli będzie potrzeba nakręcenia kolejnego odcinka o żarnach, to myślę, że to zrobimy. Na pewno będę kręcił kolejny odcinek o kalibracji młynka, ponieważ będę to wykonywał podczas wymiany żaren w młynku Mazzer Super Jolly, który mam powiedzmy gdzieś tam wyciągnięty z piwnicy jako alternatywę. I będę prawdopodobnie też wykonywał jakieś tam inne operacje na młynkach Na młynkach, które pochodzą z ekspresów Bremer, to mniej więcej jest to. Okazało się, że żarna mają dokładnie identyczny rozmiar jak żarna firmy Mahlkönig. Silnik i komora jest też bardzo zbliżona, więc myślę, że spróbujemy sobie poeksperymentować z tymi silnikami. Jeszcze jedna uwaga, którą warto chyba przytoczyć. Jest koreańska firma, która nazywa się SSP i oni wykonują nieco inne żarna, bardzo wysoko cenione i bardzo drogie do młynków. I między innymi wykonują żarna, powiedzmy, do młynka Mazzer Super Jolly. Co jest charakterystyczne, to że jakkolwiek tutaj nie ma znaczenia, które żarno jest dolne, a które jest górne, to w przypadku żaren firmy SSP ma to już znaczenie. Dół i góra w tamtych żarnach mają zupełnie inną geometrię, inne ułożenie, inną ilość krawędzi tnących, ale jest to pewnego rodzaju, można powiedzieć, wyjątek. Podobna charakterystyka, jeśli dobrze pamiętam, również się zdarza w młynkach firmy Ditting, gdzie mamy różnicę pomiędzy żarnem górnym a dolnym. Natomiast co do zasady, zdecydowana większość młynków ma żarna, w których nie ma różnicy, które z nich jest górne, a które dolne. Z reguły na żarnach, które mają podział na górne i dolne, jest to napisane na samych żarnach, że mamy do czynienia z różnicą pomiędzy tymi górnymi i dolnymi. Często też się zdarza, że żarna mają taką, tak jak tutaj widać, mają taką pewną wypukłość tutaj po tej stronie, ale nie zawsze, niektóre z nich, o, te również mają, ale na przykład te akurat tutaj nie mam odkręcone to, ale te na przykład są zupełnie płaskie od spodu. Natomiast tu jeszcze specjalnie zostawiłem sobie, to jest część, która jest nieruchoma, ona jest wkręcana i stanowi kalibrację wysokości, czy może odległości pomiędzy jednym żarnem a drugim. Drugie żarno jest przymocowane do osi silnika i obraca się, tak? I to jest też tak, powiedzmy, że bardzo właśnie najczęściej spotykana sytuacja, że mamy po prostu jedno żarno jest stabilnie przymocowane i jest pewnego rodzaju skalibrowane do powiedzmy, określania odległości pomiędzy żarnem, a drugie żarno znajduje się na umocowaniu żarna, które jest przytwierdzone do, czy też skorelowane z osią silnika i sprzężone jest z ruchem obrotowym silnika. I to jest taka, powiedzmy, charakterystyczna rzecz. Przy okazji młynków będę jeszcze mówił o czymś takim jak retencja, o tym, że możemy mieć właśnie młynki typu single dose, czyli dozowane na raz, powiedzmy, a nie wysypywane do hoppera i dlaczego tak ludzie robią. Więc myślę, że w odcinku o młynkach jeszcze więcej o tym powiem. Jako że teraz będzie więcej też operacji wykonywanych z realizacją, powiedzmy, jakichś tam projektów młynkowych, to myślę, że będę częściej o tym mówił. Na tę chwilę to wszystko. Bardzo serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.